Witam, witam. Z samego rańca pierwsza relacja, a dzisiaj będzie ich kilka. Słuchajcie, tym razem Honda Pan European 1100 z 2000 roku, zarejestrowana w Polsce z bardzo fajnym przebiegiem 60 tysięcy kilometrów. Przebieg jest potwierdzony, motor od paru lat widnieje w cepiku, więc można bez żadnego problemu sprawdzić. Motocykl jest absolutnie bezwypadkowym motocyklem, <clears throat> nigdy nie był malowany, żaden element tego motocykla nie był malowany, każda naklejeczka, te szparunki tak zwane, chodzi mi o te naklejki akurat, powiedzmy, że nazywam to szparunek, są oczywiście fabryczne. Motocykl pięknie, słuchajcie, utrzymany, naprawdę jest to egzemplarz, no może nie wzorcowy, bo tam dwie ryski znajdę, takie malutkie, które wam pokażę, ale jest naprawdę piękny egzemplarz. Przede wszystkim bezwypadkowy, bez żadnej historii, z przebiegiem 60 tysięcy, który widać po tym motocyklu, że ten motor ma znikomy przebieg. Co rzuca nam się w oczy tutaj? Podwyższana szyba pluga. Oczywiście kufer centralny w kolorze nadwozia motocykla i to jest ten duży kufer centralny, do którego wchodzi kask, nie ten płytki. Oczywiście kufry boczne w standardzie, no bo ten motocykl bez kufrów bocznych, no nie wypada go sprzedawać, no bo nie wygląda, no muszą być kufry boczne. Dobra, i teraz tak, zaczynamy. To, że przebieg jest udokumentowany w cepiku, to jest raz. To, że pokażę wam tutaj, słuchajcie, spójrzcie na to. Tarcze hamulcowe. Delikatnie tu tam coś czuć, jakieś tam wypracowanie tej tarczy. No ale słuchajcie, 60 tysięcy przebiegu, tarcze fabryczne, nigdy nie zmieniane. No chyba tu gołym okiem widać, że one są naprawdę w super stanie. Ja zajrzę tam do klocków, to mogę wam powiedzieć, że klocki z przodu można powiedzieć, że najmniej to 80%. To są zupełnie nowe klocki. Pan w ogóle mówił, że zmieniał te klocki 2 lata temu, a przez 2 lata zrobił no niedużo. Z rzeczy, tak mówię, tych, zobaczcie, o, chodziło mi o tą tutaj straszną rysę na błotniku. To jest ta straszna rysa, dlatego nazywam, że nie jest to idealny stan, nie jest to perfekcyjny, jest to bardzo dobry. No ale dobra. Znajdziemy taką ryskę również tutaj, na lusterku, no bo niestety motocykl bardzo szeroki, te lusterka są bardzo często narażone na kontakt z czymś węższym niż motocykl. Dodatkowo motocykl ma tutaj takie łapki, taki plasticzek tutaj, dzięki czemu to są takie handbary tego motocykla, że pęd powietrza nie jest kierowany na rączkę tutaj, a kierowany jest powyżej tej rączki, dzięki czemu no, ręka jest osłonięta od wiatru, nie chłodzi się w zimne dni, w letnie no też się nie chłodzi, ale dobrze, że to jest. I teraz tak, tak jak wspomniałem, każda naklejeczka jest tutaj fabryczna w tym motocyklu. Wydechy oryginalne, niezmieniane, nigdzie nie są podgnite. Oczywiście kolektor sprawdzony, szczelny, nienaprawiany, niezgnity. Kardan pięknie tutaj wygląda, wahacz bez żadnej dziureczki. No bo słuchajcie, tego przebiegu nie ma.
Ten przebieg jest naprawdę na taki egzemplarz jak ten, czyli na typowo turystyczny motor jest znikomy. Pan mówił, że kupując go, to kierował się tym tylko i wyłącznie tym przebiegiem, ale teraz kupił model wyższy tego Pan Europy. Stąd i decyzja o sprzedaży tego. Myśmy go odkupili i teraz tutaj wam go prezentuję. Naprawdę, słuchajcie, egzemplarz piękny. Trochę ja tutaj cienia rzucam. Postaram się tam wam wszystko tutaj pokazać, no, co jest możliwe. No zobaczcie, te piękne koła się komponują z tym granatowym kolorem, naprawdę super. Ostatnio taki egzemplarz mieliśmy, nie wiadomo czemu, stał z miesiąc na ogłoszeniu, a w końcu przyjechał pan z Litwy, który prowadzi forum Hondy Pan Europy na Litwie, zajmuje się taką działalnością, powiedzmy, po pracy, i on przyjechał po ten motocykl, obejrzał, zrobił relację tego motocykla na Litwie i motocykl, słuchajcie, nie dość, że sprzedaliśmy ten motocykl, to jeszcze pojechał do niego ten bordowy, który był u nas wystawiony, więc dwa motocykle sprzedaliśmy jednemu klientowi na Litwie. Oczywiście on pewnie przyhandlował tym motocyklem, bo jakiś miałby znaczenie przyjeżdżać, oglądać motocykl, robić relację sobie sam z niego i wracać na Litwę, żeby, nie wiem, chwalić się. Więc przyjechał, obejrzał granatowego, obejrzał przy okazji bordowego, obydwa zabrał na Litwę i de facto potem telefony z Polski się rozdzwoniły, bo pojawiło się pierwsze słoneczko, czy motor aktualny, no niestety, no już było pozamiatane. I teraz tak, co więcej, kluczyki do stacyjki, tu są dwa i tu jest kolejny w stacyjce. 60 273 km, więc rewelacja. Zobaczcie na te przełączniki, na maneteczki. Już na pewno ten, kto ma pojęcie delikatne o motocyklu, to już jak patrzył na tarcze hamulcowe z przodu, to już na pewno wiedział, jaki ten motocykl ma przebieg. Każda naklejka jest fabryczna, nawet takie tutaj te ostrzeżenia są oczywiście fabryczne. Otworzymy. Tankowanie, oczywiście tu jest regulacja obrotów silnika. Dobra. Rozgrzał się, chwilę pochodził. Tu jest oczywiście uchwyt na telefonik z możliwością jego ładowania. Nie jest chyba podłączony do baterii. Nie, nie jest podłączony do baterii. Widać, że go pan tutaj chyba używał. No, musiał używać sporadycznie, skoro taki przebieg jest tego motocykla, a nie inny.
Włączymy światełka, zobaczymy długie, krótkie, działa. Kierunczek jeden, kierunczek drugi, trąbik działa, także wszystko działa. Dobra, gasimy, jeszcze raz spróbujemy odpalić. Ciepłego, cieplejszego powiedzmy. Dobra. Jak to każda Honda Pan Europę. Zawsze będzie chodzić, zawsze to będzie palić. Motocykl chyba bez wad. Bez wad, może tam jakieś tam wady przy dużych przebiegach się tam alternatora mogą pojawić, ale no tutaj 60 tysięcy to myślę, że spokojnie do 200 tysięcy w ogóle nie musimy o niczym myśleć przy tym motocyklu. Tak jak wspomniałem, duży kufer centralny, boczne kufry ładne, te zamki wszystkie się otwierają, ja już to sprawdzałem, już nie będę Wam tutaj pokazywał. Musicie mi zaufać na słowo, że jest to sprawne. Tutaj pokażę Wam kardana czyściuteńki, zobaczcie, jak te koło wygląda. Nie wiem, czy to tak fajnie tutaj widać, no jest tak jak powinno. Tarcza hamulcowa z tyłu, sami sobie ocencie. Widać minimalny taki rancik, no bo to duży motor, więc tyłem się hamuje. O nie, słuchajcie, to ten rancik to jest taki <laughs> prawie niewyczuwalny. Zobaczcie, jak to koło wygląda, te wydechy. Wszystko jest naprawdę tu piękne. Dobra, ja teraz odłożę na chwilę telefon, troszeczkę ten motor przestawię, żeby z drugiej strony Wam go pokazać również, chociaż nie wiem, czy z tej strony, nie, tutaj słońce tak słabo rzuca, więc przestawię ten motocykl, pokażę Wam z drugiej strony, jak to wygląda. Czekajcie chwilę. Oczywiście dzięki temu mogę powiedzieć, że prowadzi się bardzo luźno, że łożyska w kołach są na pewno w super stanie, bo motocykl dosłownie prowadzę jedną rączką. Dobra, i teraz tak, już nie będę też stawiał go na stopkę centralną i z tej strony tak samo. No sami ocencie, no perełka, naprawdę motor jest perełka. Jak ktoś szuka takiego egzemplarza, którym będzie mógł się pochwalić, że trafiła mu się taka naprawdę ładna sztuka, to zapraszam do firmy Sylwmoto do Iławy. Na pewno tutaj będzie klient, który będzie go oglądał, zadowolony. Na pewno ten, co go pierwszy przyjedzie, zdecydowany klient, oczywiście nie oglądać, kupić, no to pewnie go kupi. No to słuchajcie, to nie są rysy, to już pokazuję, że to jest brudne. O, starłem, żeby nie było, że to są ryski. Wszystkie ryski Wam pokazałem. Więcej rysek myślę, że tutaj nie spotkamy na tym motocyklu. Zobaczcie na podnóżki, jakie one wyglądają. Czy one są ślady, że one tutaj są minimalnie wytarte, ale nigdy nie były wymieniane. To też o czymś świadczy, że ktoś, kto wie, jak podnóżki wyglądają lekko zużyte, no to sobie sam oceni. Tutaj ładna, czysta głowiczka. Żadnych oczywiście wycieków, przecieków, no to już tam logiczne, że ten motocykl tego nie posiada. Tarcza z tej strony również taka piękna, jak i z tamtej strony.
Także jeżeli szukacie Paneuropy w pięknym stanie, bezwypadkowej, z udokumentowanym przebiegiem, z wyglądem naprawdę, no ona nie wygląda na 60 nawet tysięcy przebiegu, bo jest w tak fajnym stanie i technicznie widać, że to jest motocykl, który naprawdę widział tylko słoneczne dni, bo tu nie ma śniedzi, nie ma korozji, no taki naprawdę egzemplarz piękny. To telefon do naszej firmy to 500 134 533. Motocykl będzie w dniu dzisiejszym wystawiony na OLX-ie, na Otomoto, w miejscowości Iława. W zakładce wbić trzeba miejscowość Iława i Wam się tam wyświetli ten egzemplarz. Co mogę dopowiedzieć? Na OLX-ie jest bardzo mało ogłoszeń, bo jest chyba, ma mało zdjęć, bo jest chyba tylko 5. Natomiast jeżeli ten motocykl znajdziecie poprzez portal Otomoto, to tych zdjęć będzie dużo. Tam jest 35-7 zdjęć zamieszczonych i myślę, że każdego szczegółu, ale tutaj wystarczy obejrzeć ten filmik. Ja starałem się Wam wszystko tutaj pokazać na tym filmiku, że wszystko tutaj wygląda tak naprawdę z górnej półki. W ogóle motocykl wygląda jak motocykl z górnej półki. Nie jest to towar niszowy, nie jest to towar na pewno jakiś bardzo tani, no bo jest ładny, bo jest ładny. No i tutaj kupujecie pewny towar. Oczywiście na motocykl dostajecie fakturę VAT marża, nie płacicie 2% podatku do Urzędu Skarbowego. Zostaje Wam tylko pojawienie się w okienku w Wydziale Komunikacji i zostawienie tam 80 zł, jeżeli zostawicie tablicę rejestracyjną tutaj widoczną, lub 120 zł, jeżeli wymienicie sobie tę tablicę rejestracyjną na waszą z waszego miasta. I to jest całkowity koszt, jaki poniesiecie w tym motocyklu. Mogę dopowiedzieć jedna rzecz, że motocykl ma nówka olej. Ten olej był wymieniony już w tym roku, ma przejechane parę kilometrów, więc tutaj ten serwis olejowy zdecydowanie odpada. Mówię dlatego, bo pan nam to przekazał, nie mówię dlatego, że ja to zrobiłem, bo nie zajmuję się serwisowaniem motocykli tak naprawdę, tylko i wyłącznie na życzenie klienta. Coś tam przy tych motocyklach potrafimy zrobić i zrobimy. Natomiast tutaj nam pan przekazał, więc ja to też wam przekazuję, że to odpada. Także zapraszam do firmy Sylwmoto do Iławy. Telefon do nas to 500 134 533. No i mówię, Otomoto OLX, miejscowość Iława i tamten motocykl się Wam pojawi. Ja ze swojej strony zapraszam, bo naprawdę ciężko będzie znaleźć takiego kąska, takiego rodzynka i w takim ładnym stanie z tak niedużym przebiegiem. Pozdrawiam, dzięki, cześć.